Przelot alpejski w Polsce występuje jedynie w Tatrach. Na skałach wapiennych kwitnie niekiedy masowo, nadając barwny ton wysokogórskim murawom. Szczególnym przystosowaniem przelotów do środowiska jest, podobnie jak u innych gatunków należących do rodziny bobowatych, motylkowatych, umiejętność współpracy z niektórymi bakteriami glebowymi, które tworzą brodawki na korzeniach i wiążą azot atmosferyczny. Część tego azotu jest wykorzystywana przez rosnącą roślinę, ale część może być również wykorzystywana przez inne rośliny rosnące w pobliżu. Przelot zawiera garbniki, a także saponiny, śluz, substancje barwiące, przez co roślina ta jest starożytnym lekarstwem na wysypki, skaleczenia i siniaki. W średniowieczu przelot należał do tych cudownych ziół, które zebrane w noc świętego Jana zdolne były do przyspieszenia gojenia się ran, ale także dawały ochronę zarówno ludziom, jak i zwierzętom gospodarskim przed złym okiem. Dziękuję za uwagę.